Okej. Dobrze. Dzisiaj pokazujemy taką aktywność, ok, tylko tutaj sekundkę, ja skoryguję, do pracy zgięcia wyprostu w stawie łokciowym, ale też do sięgania i odwiedzenia oraz przywiedzenia, bo to możemy robić zarówno z, ze zgiętym, jak i wyprostowanym, tak? Tylko sekundkę, panie Krzysztofie, ja będę trochę tutaj teraz pana prowadził. Tą rękę trochę, tak? Możemy to pochylać. Teraz próbujemy jakby z jednej strony, próbuje pan tą rękę bardziej wyprostować. W tym momencie możemy bardziej skupić się na aktywności przywiedzeniowej. Ja staram się z reguły też unikać tego elementu elewacji przedniej łopatki czy tylnej łopatki, w zależności jaki jest element kompensacyjny, generalnie unoszenia barku przez pacjenta przy tej aktywności zgięciowej. Częściej jest to tylna elewacja. I teraz też jest ważny element z mojego punktu widzenia, żeby pacjent sięgał do takiej o, aktywności wyprostnej i angażował tutaj w dół, tak? Z jednoczesnym zaangażowaniem dłoni. I możemy to w ten sposób robić, tak? Jeżeli prostujemy tą rękę, czyli lewą, to prawa automatycznie sobie pracuje z wyprostem. Natomiast jeżeli pan sobie zegnie w łokciu, to możemy to robić bardziej już w sytuacji, kiedy tułów jest wyprostowany, ale pracujemy nad aktywnością tylko bez unoszenia tutaj, tak? Bardziej przywiedzona ręka, tak? Żeby nie odwodzić w, tej, w tym elemencie kompensacyjnym łokcia do boku i opuszczamy. Tak? Mamy zaangażowaną dłoń. Nie, nie, nie pochyla się pan teraz, panie Krzysztofie, tylko prostuje, prostuje pan łokcie. Możemy też tutaj zwrócić uwagę na komponentę do góry. Teraz troszeczkę tutaj. Dobrze, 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 bo poprawimy chwyt. Sekundkę. O. Możemy pracować nad komponentą też wyprostu zgięcia w stawie nadgarstkowym. Teraz w dół. Hop. I tutaj potrzebujemy więcej zgięcia, tak? Natomiast idąc do góry, możemy troszeczkę bardziej torować wyprost w stawie nadgarstkowym, tak? Czy promieniowo-nadgarstkowym. Ok. I tu w dół. I jeszcze raz sam. Mhm. I tu starałbym się przede wszystkim to, żeby pacjent nie unosił tak ręki do góry do odwiedzenia, tak? Bo to jest często taka kompensacja, tylko trzymał przywiedzenie i wykonywał ruch bardziej w czystym zakresie zgięcia w stawie łokciowym. Także w tym momencie to tyle i zapraszamy do subskrypcji, czy zachęcamy do subskrypcji kanału Habilis na YouTubie. Dużo fajnych filmów, ciekawe treści. Warto nacisnąć dzwoneczek i subskrypcję. Pozdrawiam. Na koniec proszę Cię o wsparcie mojego kanału YouTube. Możesz to zrobić, naciskając przycisk subskrybuj i klikając dzwoneczek. Podziel się również swoją opinią na temat tego materiału, zostawiając swój komentarz. Pomożesz mi w ten sposób dzielić się wiedzą z innymi pacjentami oraz fizjoterapeutami. Teraz dziękuję Ci za Twoją uwagę i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym wideo. Cześć!